Cywilizacja starożytnego Egiptu jest pełna tajemnic, których nie potrafimy zrozumieć po dziś dzień. Mowa tu zarówno o ogromnych piramidach, gigantycznych posągach, ogromnych monumentalnych świątyniach oraz znacznie mniejszych znaleziskach wywołujących spore kontrowersje. Jedną z tych zagadek jest tak zwany dysk Sabu, tajemniczy kamienny przedmiot, który wymyka się zrozumieniu archeologów już blisko sto lat. Ten zagadkowy obiekt mierzy około sześćset dziesięć milimetrów średnicy i sto cztery milimetry wysokości. Został odkryty w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku przez znanego brytyjskiego egiptologa Waltera Briana Emery'ego i wiele wskazuje na to, że może to być pozostałość jednego z najwcześniejszych okresów w historii starożytnego Egiptu. Ten niezwykły dysk został znaleziony podczas wykopalisk w Sakkarze, miejscu spoczynku bardzo wielu wysokich rangą oficjeli z wczesnej dynastii Egiptu. Jest to jedna z najstarszych i największych nekropolii starożytnego świata. Nie ma się więc co dziwić, że wykopaliska w tym obszarze dostarczyły archeologom wielu ważnych i cennych artefaktów, ale żaden z nich nie przypominał dysku Sabu. Emery odkrył go podczas wykopalisk w grobowcu księcia Sabu, syna faraona Aneib. Niestety, jest to słabo poznana postać. Jest tak głównie dlatego, że nigdy nie objął tronu po swoim ojcu, co sprawiło, iż nie pojawiał się w wielu źródłach z tamtego okresu. Mimo wszystko został on jednak honorowo pochowany w Sakkarze. Badacz, który odkrył ten dysk, uważał, że Sabu był wysokim rangą urzędnikiem i administratorem prowincji za panowania jego dziadka, faraona Den, oraz jego ojca, a więc faraona Aneib. Grobowiec księcia odkryto na samym skraju płaskowyżu w północnej części Sakkary. Składał się on z siedmiu komór grobowych, z których każda była usiana różnymi akcesoriami. W największym pomieszczeniu znajdowało się oczywiście ciało księcia, któremu towarzyszyły kości zwierzęce, narzędzia krzemienne, naczynia gliniane, wyroby z kości słoniowej i misy kamienne. Spośród nich wyróżniała się jednak jedna niesamowita rzecz. Niespotykany wcześniej dysk połamany na wiele kawałków. Po odtworzeniu dysku Sabu, jego osobliwy kształt zaintrygował bardzo wielu egiptologów. Obiekt w kształcie dysku przypomina okrągłodenną miskę i posiada trzy drobno wyrzeźbione zakrzywione płaty. W środku krążka znajduje się cienka rurka o średnicy około dziesięciu centymetrów.
Szczególnie ciekawe jest jednak to, że przedmiot ten jest wykonany z kamienia metasyltowego, zwanego czasem łupkiem. Jest to porowata, krucha skała, którą bardzo trudno jest wyrzeźbić, korzystając ze współczesnych narzędzi, zwłaszcza w tak drobnych szczegółach. Łupek składa się z dużych ziaren i jest podatny na łuszczenie podczas obróbki, nie mówiąc o tym, jak bardzo łatwo się kruszy. Pojawia się więc pytanie, dlaczego starożytny rzemieślnik został zmuszony lub też zdecydował się korzystać akurat z tego materiału? Zadając sobie to pytanie, nie należy zapominać o wieku powstania dysku. Grobowiec księcia Sabu powstał bowiem około pięć tysięcy lat temu. A narzędzia używane w tamtych czasach były wykonane głównie z kamienia i miedzi, co znacznie utrudniało delikatną pracę. Z jakiegoś powodu ten niesamowicie trudny do stworzenia kształt został wyrzeźbiony, a nawet znalazł się wewnątrz grobowca księcia z pierwszej dynastii. Oczywiście największą zagadką pozostaje przeznaczenie tego obiektu. Tuż po odkryciu archeolodzy uznali go za osobliwy wazon lub kadzidło. Z biegiem lat pojawiły się jednak liczne teorie sugerujące, że dysk może być częścią jakiegoś mechanizmu. W sieci istnieje nawet kilka nagrań ludzi, którzy stworzyli dokładną replikę dysku Sabu, drukując go za pomocą drukarki trzy D. Większość z nich usiłuje odkryć zastosowanie dysku poprzez wprowadzenie go w rotację. Obserwując te eksperymenty, można zresztą dojść do bardzo ciekawego wniosku. Dziwnie zakrzywione ostrze i lekko wklęsły kształt dysku w połączeniu z rotacją faktycznie zdają się wytwarzać siłę odśrodkową, która w bardzo wydajny sposób odkształca lustro wody. Stąd też trudno nie odnieść wrażenia, że element ten mógł zostać zbudowany celowo i stanowił fragment jakiejś starożytnej pompy wodnej. Biorąc pod uwagę, iż mamy do czynienia z ludem znanym z irygacji pól i życia w zależności od kaprysów Nilu, trudno odrzucić z miejsca możliwość, że ich zdolności operowania wodą były większe niż się obecnie uważa. Niektórzy wskazują zresztą na jeszcze starszy gliniany przedmiot pochodzący z okresu przeddynastycznego. Przedstawia on trzy węże wyskakujące w górę ze środka dysku, który kształtem przypomina konstrukcję znalezioną w grobowcu Sabu. Widać tam zarówno centralny cylinder, jak i trzy wypukłe elementy. Nie wypada w tym miejscu nie wspomnieć, że podobieństwo obydwu obiektów może być zgubne dla zwolenników teorii o zaawansowanej wiedzy Egipcjan, ponieważ wspomniana konstrukcja jest uważana za podstawkę do palenia kadzideł.
A zdaniem wielu osób sam kształt dysku Sabu może pełnić identyczną funkcję. Zwolennicy teorii o technologicznym przeznaczeniu tego obiektu uważają, że rzemieślnicy pierwszej dynastii Egiptu stworzyli replikę oryginalnego przedmiotu wykonanego z metalu i stworzonego przez dawną zaawansowaną cywilizację. Znany szwajcarski pisarz i zwolennik teorii o paleokontaktach Erich von Däniken posuwa się z tą teorią o krok dalej i szczerze wierzy, że dysk Sabu mógł być nawet kamienną repliką jednego z komponentów pozaziemskiego pojazdu. Są też i tacy, którzy porównali dysk do aluminiowych kół zamachowych, które zostały opracowane w latach siedemdziesiątych przez inżynierów z firmy Lockheed Martin. Teorii jest oczywiście multum, jednak póki co nauka głównego nurtu podchodzi do kwestii dysku Sabu z dużą dozą podejrzliwości. Dlatego też opierając się o wcześniej wspomniane znalezisko z okresu predynastycznego, dysk Sabu to oficjalnie albo kadzielnica, albo waza. Uznano tak mimo tego, że proces użyty do stworzenia tej płyty pozostaje nieznany i niezwykle trudny do wytłumaczenia, a co dopiero zreplikowania, co biorąc pod uwagę wiek tego znaleziska, ma prawo budzić pewne kontrowersje. Najwyraźniej naukowcy głównego nurtu wolą uznać, że rzemieślnicy pierwszej dynastii byli wybitnie uzdolnieni w pewnych aspektach, ale w innych dalej byli prymitywnymi ludźmi, jakimi chce ich rysować współczesna nauka. Reasumując, dla archeologów bardziej prawdopodobne jest to, że w Egipcie żył prehistoryczny Michał Anioł, aniżeli to, że dysk Sabu mógł być elementem jakiegoś mechanizmu. Historia zna jednak przypadki takie jak choćby mechanizm z Antykithiry, który przez wiele lat również był uważany jedynie za metalowe pudełko. No cóż, o tym, co wydaje się Wam bardziej prawdopodobne, zadecydujcie już sami i nie zapomnijcie podzielić się swoją opinią w sekcji komentarzy.